Hej miśki, witam was w kolejnym odcinku Hotelu Paradise. Mam nadzieję, że w końcu w tym sezonie dojdzie do jakichś dymów i patologii, bo jak oglądałam ostatni odcinek, to byłam taka, czemu ci ludzie są tacy spokojni? Czemu oni nie snują tych intryg? Ja potrzebuję tego, żeby było mięso! Dajcie mięso!
Co z tą laską w końcu, za kogo ona chce się wziąć?
Ja mam to w piździe.
P O V, budzisz się, ledwo otworzysz oczy, a stoi nad tobą typiara i mówi: ta nowa dziewczyna, to co z nią robimy w końcu? Basia tymczasem, Jezus Maria, jeszcze nie wiem, jak mam na imię i który jest rok.
Jak się spało z nową, z nową <laughs> partnerką? No, dziwne jest. No, troszeczkę, no. Troszeczkę dziwne. No, ja miałem wczoraj dylemat, rozmawiałem z chłopakami dość długo. Się zastanawiałem właśnie, czy iść właśnie na za tym do Korneli, czy, czy, czy do tej Patrycji.
Przepraszam bardzo, ale Kornelia uratowała ci dupsko twoje, pomimo tego, że zapchałeś kibel włosami z brody. I tak cię uratowała. A ta nowa typiara, co ona tutaj zrobiła? Przyszła i się przedstawiła, jeszcze nic o niej nie wiemy. Jak ty możesz mieć w ogóle takie myśli? Czemu ty nie masz tego instynktu stadnego, który mamy wszyscy? Zawsze było tak w hotelu Paradise, że bronimy swoich, tak?
No.
Ona tak ma. Ona wstaje od razu maluje. Ja nie.
Ja wolę od razu, bo mi się potem nie będzie chciało.
Ej.
To jest bardzo też trudna sprawa bycie w takim programie, bo ja też bym chciała, jeżeli mają mnie cały czas oglądać kamery, żeby wyglądać tak najlepiej, jak mogę, no nie? Czyli właśnie jakiś coś tam, o tu makijaż, coś tam sratatata. A z drugiej strony masz tą wizję tego, że jest basen, jest morze, no jednak to się będzie wszystko rozmazywać. Bardzo trudny dylemat, którym jest kolejnym przykładem tego i argumentem, dlaczego nie mogłabym być w tym programie.
Chyba, chyba wszyscy czekają, wiesz, czekają, aż wszyscy będą.
Ale kogoś jeszcze nie ma. A Kornelki.
Korneli i Patrycji, tak? Ale jeszcze kogoś nie ma, bo tam jest...
Bo one się malują.
A.
To tak zwany wyścig zbrojeń.
Jezu, ja, ja tego nie rozumiem, k***a, na śniadanie się malować, no to takie jakieś... Serbski. Dobra, smacznego.
Smacznego.
Smacznego. No ja bardzo nie lubię czekać, e, jeszcze szczególnie rano.
Get some help.
To jedz! Jaki problem? Udajecie naprawdę, że macie tutaj jakieś zasady z dworu szlacheckiego? No po prostu żryj, nie musisz czekać na nią, no.
O, list!
Thank you.
O Jezu, zaczynamy. Zaczynamy karuzelę.
Patrycja, Krystianie. Jako najnowsza para hotelu Paradise musicie mieć czas, aby lepiej się poznać. Czeka na was pełna głębi randka owiana tajemnicą i intymnością.
Taką muzyczkę dali, jak w kuchennych rewolucjach, kiedy się okazuje, że na przykład kucharz jest alkoholikiem, a cała rzecz to jest to, że ona pójdzie z Krystianem na randkę, co byliśmy w stanie wszyscy przewidzieć.
Słuchajcie, zaraz na pewno przyjdzie tak czy siak. Przynajmniej niedługo nowa dziewczyna, więc pójdziecie sobie.
Basia, uważaj, żeby historia nie zatoczyła koło.
Co ty pier...
Okej. Przepraszam, czy ty grozisz Basi?
Ja teraz wykorzystam Barbarę na moje piękne włosy.
Tak? Czy idziemy trening zrobić?
Ale nie, ja, ja bym chciała włosy najpierw.
Do czego?
Jako że idę z twoim chłopakiem na e, wspólną randkę, zrobiłabyś mi warkocza?
Z moim chłopakiem.
Nie lubię jej, ale dobrze poddymia.
Chcąc nie chcąc trafiłam na najsilniejszą parę, e, u której już powoli, podobno, rodzi się uczucie.
Najsilniejsza para to jest Simon i Bibi i nie możecie mi powiedzieć, że jest inaczej.
Tymi tekstami sobie nie pomogę, waląc takimi po prostu.
Albo to, że ten, że teraz to ja aktualna, a ty ex.
Dobra, na razie.
Pa, bawcie się dobrze. Będziemy! Nie wątpię. Patrycja próbuje mnie złamać, ale jej się to nie uda. Ja idę zaraz sobie poćwiczyć, wyrzucę z siebie wszystko tak czy siak, bo ja się oczyszczam po prostu w taki sposób. Jest mi lepiej, ja mam powera i ja nie mam zamiaru po prostu grać w gry jakieś małolaty.
Małolaty! To już jest takie... Taki, masz tu taką, chociaż chwileczkę.
Ej, najlepsze jest to, że wszyscy widzą, że ona mi wbija szpilę na maksa.
Że co, że ona chce wbić szpilę ci?
Tak, ona mi non stop wbija szpilę. Ona mi do mnie odpowiedzi ma takie cały czas non stop.
Tak, wiem, widziałam, ale wiesz, ja wczoraj nawet rozkminiłam, że jeżeli ona będzie mogła wbić komuś albo będzie jakiś miał immunitet, to, to będziesz ty.
Też mi się tak wydaje, bo ona już nienawidzi tej Basi po prostu z zasady takiej, że Basia była wcześniej z Krystianem. Ja mam wrażenie, że ta nowa dziewczyna, ona specjalnie buduje konflikt, bo zauważcie, że jak w poprzednich edycjach na przykład wchodził ktoś i właśnie w ten sposób odbił komuś parę, to ta osoba zazwyczaj była like spoko, jakby sorry, no taki jest ten program, ja nie chcę ci zrobić tutaj jakoś krzywdy, mam nadzieję, że się na mnie nie gniewasz i tego typu rzeczy. A ta laska się nie pierdoli i od razu wchodzi w to, żeby jakiś tutaj, tak żeby się może trochę nie polubiły, żeby tutaj tak poddymić lekko.
I co będzie wbijać szpilę specjalnie, bo on się jej podoba, jak no widzi, że między nami jest coś.
No.
Chciałabym, żeby też Krystian może ten, kto jej powiedział.
Have you ever had a...
<laughs> Just look at this dude. Twarz kompletnie myślą niezmącona w tym momencie. One się kłócą <laughs> o niego, a on jest like...
Uhuhu, jaskinia jakaś.
Kąpiele w chłodnych wodach jaskini Kuza to jedna z popularniejszych atrakcji na Zanzibarze.
Ale jaka śliczna ta wodziczka w ogóle, widzowie! Przezroczysta jak z butelki.
Nie śmiej się, bo się utopisz. Skup się na pływaniu. To ja cię nie odratuję potem.
Jak to nie? Z kim ja przyszłam na randkę?
Przepraszam, poprawiłbyś mi stolik?
O dur! A! Oczywiście, że musiało paść coś takiego.
Już? Dziękuję. To bardzo miłe z twojej strony.
Mam sprawę.
Zapinanie?
<laughs> Tak, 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 tak. Generalnie Patrycja jest troszeczkę tak właśnie udaje, też jest taka księżniczkowata.
To się zgadza.
I hate this type of girl. O Boże, bo zaraz się ktoś do mnie spruje, że ją tak krytykuję. Ja jej nie znam osobiście i nie wiem, jak ona jest w prawdziwym życiu i oceniam tylko to, co pokazuje sobą w tym programie, a w tym programie denerwuje mnie. Ale to dobrze, że ona mnie denerwuje, bo jest w tym programie, więc mamy co komentować, więc content się kręci, więc tak naprawdę to w sumie się cieszę, że ona tutaj jest.
Seba łyczkę kawy twojej pije.
Także, no mówię, on nie może zadzierać ze mną, może sobie zadzierać, a mnie nie wyprowadzi z równowagi, ale...
O, tu widzę grubo, wszyscy na ten sam temat rozmawiają.
Ale, ale może...
Ta, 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 ta. <laughs>
Ona mnie nie lubi.
Myślisz?
Ona mnie nie lubi, bo jestem za twarda i ona mnie próbuje złamać, no, a tego nie zrobi.
Ona cię nie lubi z tego powodu chyba najbardziej, że widziała, że ty się spoko dogadujesz z Krystianem i była like, ale kurwa wdepnęłam, więc teraz wbija te szpilki. Ale ja wierzę w to, że Basia się nie ugnie, Basia wojowniczka, Basia...
No ale zobaczcie, jedna osoba wchodzi i w przeciągu kilku godzin potrafi taki zamęt zrobić, nie?
No.
Ale bo ona zrobiła ten zamęt aż taki, dlatego że sama sobie szuka wrogów. Zobaczcie widzowie, w jaki sposób ona weszła do tej grupy i zamiast próbować się jakoś wkupić w tą grupę, jakoś się tak pokazać od dobrej strony, że w sumie to ona jest spoko, że tam, nie wiem, jakoś pasuje i tak dalej, to ona weszła w to od razu z buta w takiej nucie tego, że ona jest taka właśnie taka niemiła trochę, taka uszczypliwa, taka niełatwa w obsłudze.
Zawstydzasz mnie.
Tak?
Oj, tak, bardzo.
Oj, oj. To musi się przyzwyczaić.
Kim chciałeś zostać, jakbyś mały?
Kim chciałem zostać?
No.
Wszystkimi chyba po kolei. Astronautą, a resztę nie pamiętam.
A wy widzowie, to jest ten moment, w którym aktywizuję publiczność. Kim chcieliście zostać, kiedy byliście mali? Ja na przykład, jak byłam taka najmniejsza, to chciałam być projektantką mody. A potem wyszedł program w telewizji Top Model i uznałam, że to środowisko jest do dupy i zmieniło mi się i chciałam być reżyserką. Teraz wasza część, widzowie. O! Iza, ty powiedz, kim chciałaś być w dzieciństwie. Na pewno chciałaś być montażystką, która ogarnia Hotel Paradise, prawda?
Nie.
Pierw chciałam być księżniczką, potem dietetykiem, potem aktorką, potem malarką, ale w życiu nie myślałam o montażu filmowym.
A smakuje ci ta woda?
No, spoko jest. Jak woda.
No, jak to mówią, gadka nie cukierek, nie musi się kleić, tak?
A, jeszcze tych talentów to mam kilka ukrytych, ale to...
Tak, a śniadanie robisz?
Yy, no zależy, zależy dla kogo.
Aha.
No ale jak dziewczyna przychodzi na kolację połączoną ze śniadaniem, to raczej wypada.
Oj, tak. O, to szanuję.
Raczej wypada.
A za to masz dużego plusa.
Co, zbieramy się powoli?
He's fucking struggling there.
Randka z Krystianem nie była e, randką marzeń. Nie, tak tam było takie... E...
Znowu go zdysocjowało, znowu chłop jest w ogóle gdzieś indziej.
Ej, laski, jesteście tu wszystkie?
Tak, chodź.
Nie wytrzymam, muszę wam coś powiedzieć.
Ale co? Powiedz teraz.
Cicho, ale cicho, bo Szymon się zaraz o wszystkim dowie. Spokojnie. No. I on jakby, wiecie, wziął mnie sobie tam na, e, jakby na tam parkiecik, na boczek i tańczył ze mną. I ja się ogarniałam wczoraj, już się umyłam i tak dalej, on sobie tam leżał na kanapie. Ty, czajcie, on do mnie poszedł, mnie zaczął całować.
Był pierwszy kiss w programie! Trzeba jakoś to uczcić. Czekajcie, widzowie.
Twenty minutes later.
Widzowie, uczcijmy to z hukiem. To są stare baloniki jeszcze z finału drugiego sezonu. Już w ogóle nie przypomina serca, więc nie będzie, że to jest złamane serce. Po prostu chodzi o huk na pierwszy kiss. Ale zrobiłam, co?
A ja tak, wiecie, mi głupio było pod względem tym, że jakby, że on tak głupio zaczął do mnie gadać. Że na przykład, no bo normalnie to ja nie jestem takim dżentelmenem i jak jestem w klubach, to się od razu całuję z dziewczynami.
Minus, Szymonik, minus!
Ja powiedziałam, że super, że macie tak, że wszystko powoli i tak dalej. On powiedział, że on zawsze z dziewczynami ma tak, że nawet na pierwszej randce to on już się od razu całuje, a z tobą, a z tobą miał tak, ma tak, że on czeka aż na to, żeby cię pocałować i że motylki ma w brzuchu.
O, so cute! No minus z tymi dziewczynami w klubie, ale chuj w to już, było, minęło, teraz jesteśmy tutaj.
Jakoś tak nostalgicznie zrobiło się w tym hotelu. Czas się trochę rozerwać, a najlepsza rozrywka to ta najgłupsza. No taka prawda.
Szpieg z krainy deszczowców.
Bardzo szpieg z krainy deszczowców, bardzo ładnie. Powinno być coś takiego, że jak otwierają takie rzeczy, a jeszcze nie powinni, to taka, nie wiem, łapa ich łapie. Taka, że
Szybko, szybko. Blaski. Weź, weź, weź. Bierz, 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 tam zakryj, zakryj. Tam zakryj. Lufę na mitę. A ja może... Powiedzmy, że tak, dostaliśmy taki cynk od grupy, że wszystkie dziewczyny muszą się zabrać w dywanie. I on tam pójdą, on będzie napierdalać się jak w stonki.
Co?
<laughs> Jak w stonki. To jest jego określenie.
No chodźcie, nie? Najlepiej może tak, ustawcie się w szeregu.
Co?
W szeregu się ustawcie, Po dwie, trzy osoby przy jednej skrzyni.
W szeregu się ustawcie.
I na znak otwieracie. I jakby co będzie, to już zobaczymy dalej. Okej. Trzy, cztery.
A nie,
Ale to jest niesamowite, jak w takim programie tych ludzi można łatwo zrobić. Jeśli ja miałabym pod ręką te osoby i byłabym tam z nimi zamknięta, to robienie ich w chuja byłoby nie tylko przyjemnością, ale i obowiązkiem.
Żeby kokosem nikt nie dusił.
F dla Bibi, która jest w tym ręczniku i nie może sobie swobodnie biegać.
No dobra. Zabawnie już było.
I teraz wszyscy na tą nową! Husaria!
Byliśmy w jaskini, pływaliśmy tam w wodzie. No i tyle.
Fajnie było?
No normalnie. Aha. Wpadłam na pomysł w jaskini, żeby nie mówić uczestnikom, co do końca robiliśmy na tej randce.
Ale Krystian im to powie. Ty wiesz o tym, że on nie jest zamkniętą księgą, z której oni nie mogą czytać, tylko on jest z nimi w całkiem dobrych, bliskich kontaktach, więc po prostu spilnie przy pierwszej, lepszej okazji.
Jak to? Chillerska wyprawa po prostu do jaskini, popływać i tyle.
Tak.
No ale i tak chyba spoko, nie?
Wiesz co, jak, jak pójdziesz na taką pierwszą randkę, to zrozumiesz, że to jest jednak takie... Koniec końców zaczniesz gadać tylko o pierdołach, bo nie wiadomo, o czym gadać,
No tak.
<laughs> No bo on nie może też powiedzieć szczerze przy tej lasce, że wynudziłem się jak jasny chuj. Chciałem, żeby to już się wszystko skończyło, bo jaskinia to w sumie była fajna, ale towarzyszka była o kant dupy potłuc. No nie może tego powiedzieć, bo ta dziewczyna tutaj siedzi. Więc on tak podprogowo próbuje dać ten sygnał. I ciekawa jestem, jak ona to odbierze. Czy ona to odbierze tak, jakby chciała, czy tak, jak jest.
Czuję tą więź między Krystianem a, a Basią. Myślę, że to nie jest łatwy orzech do zgryziania, ale też nie wydaje mi się, żeby e, to było niemożliwe.
A po co się tam pchać? Jak można coś łatwiejszego upolować? Wydaje mi się, że ona już w tym momencie, to ona będzie chciała tego Krystiana, nawet nie dlatego, że on jej się jakoś turbo podoba czy coś, tylko po to, żeby for the sake of doing this.
Jeszcze jak?
Kiedyś miałam zajebisty pomysł, są takie chipsy. Jak byłam mała, to sobie przykleiłam takie zimowe jakieś. I klej był tak mocny, że ja ich oderwać nie mogłam.
Wy nie macie pojęcia o upiększaniu.
<laughs> Wy nie macie pojęcia o upiększaniu. Ja wam teraz powiem.
Postanowiłam na swoją komunię obciąć sobie rzęsy, bo pomyślałam, że skoro chodzę do fryzjera i przycinam włosy, to stają się one mocniejsze, dłuższe. No to sobie postanowiłam e, obciąć e, rzęsy, żeby...
Jezu, I can't! Ale oni i tak nienawidzą, że idą w trakcie, kiedy ona mówi! Dude!
Tylko nie wpadłam na pomysł, że, że mi zdążą odrosnąć do komunii.
Ja
Więc na komunię byłam bez rzęs.
Wszyscy się zawinęli, kiedy ona zaczęła opowiadać, ale bym się źle czuła tam na jej miejscu. W sensie ona sama sobie na to zapracowała, ale ja pierdzielę.
A ja chcę szynkę parmeńską. Ktoś może pójdzie, bo ktoś tam jest na wylocie.
Ta, typowa Ola.
Typowa Ola, weź im przynieście, bo ja jestem daleko.
Bo ja mam ochotę, albo ja, ja mam ochotę, weź przynieście po prostu.
Ola, nikt ci nie przyniesie. Serio?
Ale jesteś.
Co?
Jesteś jedynaczką?
Nie, mam brata starszego. A, a wyglądam?
Ja wiem, do czego ona pije, że jedynacy mają często taką tendencję do tego, żeby postrzegać świat, że wszystko jest dla nich, że jakby są pępkiem świata, że są w centrum wszystkiego. Co prawda zdarza się to i zaobserwowałam też to nieraz, ale no nie jest zasada, no nie? A teraz to jakby ona to mówi w kontekście znowu tego, żeby jej d***ać trochę. To są już takie wyżyny, na które ona się wspina, żeby tylko dokupić tym ludziom, ale żeby to dalej było w tej takiej granicy tego być takim passive aggressive, żeby to nie można było powiedzieć, że ona powie na przykład, a ty jesteś głupia. To by było zbyt proste. Ale też bardzo mi się podoba to, że ona przyszła i w tym momencie, jak cały czas śmialiśmy się wcześniej z Oli, to Ola została odciążona, bo ta typiara jest cały czas orana.
Dzisiaj wieczorem w hotelu Paradise odbędzie się wielki turniej tańca, ale wezmą w nim yes! udział tylko panowie. By wspomóc wasze naturalne talenty, zabieramy was na krótki kurs. Skakujcie w koszulę, wygodne buty, to tańca i zapraszamy!
Chłopy taniec to może być piękny symulator wuja na weselu i jeśli tak będzie, to już się nie mogę doczekać, a jeśli będzie im wychodziło dobrze, to wtedy
gówno! A potem partnerki pojadą i będziecie potem tańczyć w parach.
Jakie tu są w ogóle kocie ruchy, przyjacielu, drogi Sebastianie! Ale Marcin się najlepiej odjebał, trzeba przyznać. Jeszcze tą koszulę Blondino Latino Style z zapięcia. Widzę, że tutaj jest tribute dla największego idola z tego programu.
Ostatnio narzekałem, że jest mało tańca, nic się nie dzieje, aż tu nagle pach!
No faktycznie. Pach.
Rozumiem, że to jest jeszcze jakaś nowa uczestniczka? Myślę, że to jest ta instruktorka.
Dowiesz się w swoim czasie.
Jestem waszą dzisiaj instruktorką tańca.
Zajebistą instruktorką.
<laughs> Dziękuję za tę opinię! Przyjacielu, poszedłeś tam się uczyć tańca, a nie oceniać babuszki.
Mieliście kiedyś styczność z tańcem jakimkolwiek?
No te szybkie, wolne, przytulany też.
No.
No, a coś próbowaliście?
Ostrzejszym, trochę ostrzejszym.
Swoim na imprezie, rozumiem.
Tak, Dokładnie.
Widzowie, jakie macie doświadczenie w tańcu? Ja mam polonez na studniówce i bujanie się w lewo i w prawo na koncercie. Myślę, że łatwo mnie przebić.
No dobrze.
Lewa, prawa, złączyć. Robicie?
Mamy, mamy to, mamy to.
Mamy to.
Prawa, lewa, złączyć.
Ja tak nigdy nie umiałam tego robić. Dla mnie to jest takie, ja nie mam takiej pamięci do ruchów. Ja się czuję jak ryba bez wody, jak ktoś mnie próbuje uczyć jakiegoś tańca. Takie mam jakieś nikłe wspomnienia, że ktoś mnie czegoś próbował uczyć, albo że jakieś były, nie wiem, że ktoś prowadził jakieś lekcje na W F-ie czy coś. Ja kurwa nie jestem w stanie zapamiętać tych układów. To jest wszystko mi się pierdzieli. To jest kara boska dla mnie, żeby to robić.
Przechodzimy bardzo wolniutko. Od prawej nogi, czyli raz i dwa, Trzy i cztery, pięć i sześć, siedem i obrót!
Jak widziałem, jak tańczy Krystian, to tak trochę sztywno było.
Stary, wszyscy, wszyscy nie dajecie rady. Będę się z tego śmiać, chociaż doskonale wiem, że nie zrobiłabym tego lepiej.
Chciałem jak najszybciej naprawdę mieć to za sobą.
Help me!
<laughs> Jezu, jaki to jest w ogóle dla niego okropny dzień. To jest dzień kaźni Krystiana. Wszystko jest kurwa nie tak.
Się dzieje, się dzieje.
No chyba nie w temacie tańca.
Bardzo ciekawa dziewczyna, w sensie, bo emanowała taką pozytywną bardzo energią i takim seksapilem.
Tak, już wiemy od początku, że ci się spodobała.
I takie coś to ja rozumiem.
Ej dziewczyny, manjano to lokalny sekret piękności. Należy roz, y, rozrobić go z wodą, roz, no czyli z wodą i nałożyć na twarz.
Aha, czyli maseczki robimy.
A to?
Olejki jakieś są, czekajcie.
Ja. A nie ma podpisane co to.
Byłoby bardzo śmiesznie, przykro, ale też śmiesznie, gdyby się okazało, że oni tego nie podpisali, w związku z czym dostała się tam jakaś substancja, na którą któraś z tych lasek jest uczulona i plot twistem odcinka byłby wyjazd na S O R.
Ale będziemy piękne od razu
Żółte. Zrobiłam tą e, kurkumową maseczkę, nałożyłam ją na twarz i wiedziałam, że kurkuma jest mocno barwiąca, więc szybko jakby to zmyłam.
No właśnie, ja też o tym myślę, że jeżeli tam jest kurkuma, to kurkuma farbuje jak szalona.
Miałam na maksa zaczerwienioną skórę, zrobiły mi się takie czerwone plamy na całej buzi.
Powiedziałam, że plot twistem będzie to, jeśli któraś dostanie uczulenia i takie bąble i jakieś takie zaczerwienienia skórne, wydaje mi się, że mogą być symptomem trochę tego, że ta maseczka jej nie służy. Nie jestem lekarzem, nie wiem, czy to jest uczulenie, ale niesamowite jest to, że przewidziałam przyszłość na zasadzie, że im to bardziej zaszkodzi niż pomoże.
Dobrze, że jest podkład.
Dość.
<laughs> I taki kurwa zostało. Zesram się.
Natalia jest bardzo ładna, jest e, petarda, tak się rusza, ma te e, piękne brązowo-piwne oczy i no wszystkim się podoba ta, ta Natalia.
No, wszystkim się podobała Natalia, ale nikomu się nie podobała lekcja, więc wydaje mi się, że to jednak, jednak nie worth.
Było wesoło, jesteśmy wdzięczni, nasze bioderka są już delikatnie rozgrzane, zobaczymy, co przyniesie wieczór i jak będziemy mogli je wykorzystać.
Czy ja mam to zrozumieć jakoś dwuznacznie, czy nie? Bo teraz nie wiem, czy to ja jestem s***ona, czy ten program.
Uczymy wszystkie dziewczyny, ponieważ mamy pewne domniemania, które mogą sugerować, że osoba, która zwycięży tą konkurencję, dostanie pewien immunitet lub po prostu wymieni się partnerką.
Okej. Okay. Nie wiem, skąd ten pomysł, prawdopodobnie prosto z Anusa, ale może masz rację. Natomiast jeśli wy teraz chcecie uczyć dziewczyny, to to będzie piękna clown fiesta.
Ja muszę nauczyć ja muszę Patrycję, ja pierdolę.
O Jezus, jak on nie chce mieć z nią nic wspólnego! To jest niesamowite! Niesamowite, jak ona sobie zjednała przeciwników.
Chodź!
Ty się nie
Co ważniejsze?
Ty, no, ty, ty, ty masz tancerza, spokojnie. Ja się tak tam spociłem, że to jest głowa mała. Ja teraz muszę się napić. Poza tym będę miał partnerkę, która...
No dobra, ale my musimy przed poćwiczyć, chodź.
Poćwiczymy, mamy pełno czasu.
Będziemy mieli immunitet, będziemy mieli...
Oni wszystko wymyślają z dupy i się wkręcają siebie samych w to, okej?
To niesamowite, bo nie tylko nie było mowy o dziewczynach, ale z pewnością nikt nie wspominał o żadnym immunitecie.
Musimy to wygrać.
Ja nie mam zamiaru tego wygrać, ja nie chcę.
To by nic nie dało.
Ja nie mam zamiaru tego wygrać, bo się boi, że nagrodą będzie to, że będą mieli immunitet jako para, a on nie chce być z nią. Niesamowita sprawa. Ale też niesamowitą sprawą jest to, jak bardzo oni sami siebie nakręcili na coś, co nie istnieje i wszyscy w to uwierzyli, nawet te osoby, które to wymyśliły.
Nawet jeżeli bym tańczył bardzo dobrze, to i tak bym tego nie chciał wygrać, bo nie chcę mieć immunitetu z nią, tylko że wolę wrócić do Basi.
Ale ja nie spodziewałam, ja myślałam, że to jest taki, wiecie, bliski wąż trochę, a on jednak jest tak do tej Basi przywiązany, że naprawdę, no Krystian zaczyna punktować, no.
Prawa, wracasz, potem znowu jest raz.
Nie, to nie tak.
No to ja tak tańczę, sorry, ja ci inaczej nauczę, bo ja nie tańczyłem tak jak oni, bo ja biodrami nie potrafię tańczyć. Pardon.
Perfekcyjnie o***ane czas na C S a.
Krystian powiedział, że nie ma zamiaru ze mną tańczyć, ponieważ kiedy my byśmy wygrali, to Basia odpadnie.
No bo tak będzie.
Krystian totalnie mnie zlekceważył, zachował się po prostu jak dupek.
Ciekawe dlaczego? Może dlatego, że wkurwiasz wszystkich celowo.
Bardzo dziękuję za wysiłek.
No.
Słuchaj, zachowujesz się jak największy dupek.
Ale ja nie potra- ale ja nie potrafię tańczyć.
Ty Nie, ale nie interesuje mnie, czy ty potrafisz się, nawet nie próbujesz. Mało tego, mało tego, ty nie jesteś wyrocznią i nie wiesz, jak będzie.
Pokazywa- pokazywałem ci. Pokazywałem ci.
Jeżeli tak ci zależy na Basi, to powinieneś nawet spróbować, bo ty nie jesteś wyrocznią.
O czym ty mówisz, dziewczyno? Że ty nie jesteś wyrocznią, ale w czym? W ogóle najlepsze jest to, że ta afera jest z dupy, bo ten konkurs nie istnieje, no nie? Znaczy tak, on jest niemiły dla niej. Jest! Ale to dlatego, że ona była niemiła dla Basi.
Marcin pokazał mi inaczej, ale to nie chodzi o to, żebym ja
Ale, ale Marcin umie, umie, a Marcin umie, ja nie potrafię.
No dobrze, no to powinieneś mnie w tej chwili uczyć tańczyć.
Ale ona słyszy słowa wypowiadane do niej, że Marcin umie tańczyć, a on nie umie. Jak ją ma uczyć, jak nie umie?
To naucz mnie tańczyć tak, jak ty się nauczyłeś.
No to ja ci chciałem pokazać, a ty żeś się obróciła i powiedziałeś, że to nie jest tak i że ja ci robię f***.
To nie chodziło o to, że ty mnie robisz f*** z tańcem, tylko z tym, co powiedziałeś do mnie o Basi.
O, ja powiedziałem, że nie mam zamiaru tego wygrać, bo jak wygram, to spadnie Basia.
No to to jest szczerość właśnie, to nie jest robienie w chuja, to jest szczerość.
Nie, to nie jest powiedziane.
Ale on to powiedział, dosłownie to powiedział. Powiedział jej, że nie chce wygrywać, bo chce, żeby Basia została w programie. A ja cały czas przypominam, że ten konkurs nie istnieje. Kłócą się teraz bardzo aktywnie o coś, co nie ma tego.
Chodzi mi o to, że może my będziemy bezpieczni, ale to nie znaczy...
Ale ja nie chcę być bezpieczny.
Ale słuchaj, to nie znaczy, że my będziemy w parze, bo ja nie chcę być z tobą w parze.
No i dobrze, no ale nie chcę być bezpieczny, bo ja chcę być...
Ale również jeżeli ty będziesz bezpieczny,
To, to od ciebie może podejść Basia, rozumiesz?
Jezus Maria, nie wierzę w to, że jest taka aż afera o coś, co tego nie ma. Niesamowite jest, co człowiek jako istota jest w stanie zrobić ze sobą.
Pomijając fakt, że gra nie będzie toczyła się o immunitet, Patrycja ma prawo czuć się odrzucona.
Jak najbardziej. Jeszcze jak?
Tak Pan Jezus powiedział.
Ale ona sama sobie zapracowała na to, wchodząc do tej grupy i zamiast próbować ich jakoś przekonać do siebie, pokazać się z jakiejś fajnej strony, to ona pokazuje się z najgorszej <laughs> strony. I dlatego ludzie nie chcą mieć z nim nic wspólnego, w tym Krystian.
Ty nie bierzesz udziału.
W życiu.
Kto nie bierze udziału?
No Basia przecież nie ma pary.
Ale ja nie mam problemu.
A Basia tańczy salsę?
ja sobie popatrzę. Tańczyłam kiedyś.
No, no.
I to powinna być moja para, no to przynajmniej byś mnie nauczyła trochę.
Marcin, czy mogę napić się twojego drineczka? Chłopaki?
Tak.
Zatańczyć od początku, bo niestety, ale my nie jesteśmy taneczni, ale y, chociaż jak grzeszę urodą.
No, my, my... No, my próbujemy teraz... No to
Raczej nie.
O Jezu!
Czas wyjaśnić parę spraw.
O, jest list.
Mam nadzieję, że w tym liście zostanie im napisane po prostu: o chuj wam chodzi, wymyśliliście ten konkurs, wcale czegoś takiego nie ma.
Drodzy panowie, czas gorącej tanecznej próby nadszedł. Rozgrzejcie biodra, rozluźnijcie kolana. Przygotujcie się, by zaprezentować swoim dziewczętom, czego się dzisiaj nauczyliście. Dziewczęta, wy dzisiaj pozostajecie na widowni.
<laughs> Skąd oni to wzięli, że to jest jakiś konkurs w parach? No Jesus Christ.
No, latynosi. Do dzieła.
Nie wierzę, czy jedną piaskiem w oko właśnie tej Patrycji? Tak! Też dziewczyną obok, ale jej też.
No, panią instruktor z pewnością przepełnia poczucie dumy.
Zesram się, jeśli pani instruktor teraz będzie kolejną uczestniczką, bo jest to w pewien sposób dziwne, że ona mówi po polsku. Zazwyczaj jak w hotelu Paradise są jakieś aktywności do zrobienia, no to to prowadzą te zajęcia osoby, które są miejscowe i mówią po angielsku do nich. A tutaj z jakiegoś powodu Polka jest.
Dzisiaj miałam przyjemność poznać waszych chłopaków, a teraz przyszłam sprawdzić, co się nauczyli, co pamiętają z naszych dzisiejszych nauk, także pozwolę sobie z każdym z nich zatańczyć.
Patrz, jak się śmieje Wandi.
Natalia jest zajebistą instruktorką i mogłaby nauczyć każdego z nas tutaj, jak dobrze się ruszać.
Stary, spokojnie! No on płakał na początku odcinka, że nie ma żadnej kobiety w jego typie i chyba właśnie się pojawiła. Tylko teraz czy ona dołączy do drużyny, czy nie?
Cześć, kochani. Cześć. Dziewczyny.
Jak chuj ona się dołącza do drużyny, jak chuj.
Moje drogie panie, panowie bardzo się postarali, żeby sprawić wam e, przyjemność. Teraz do was należy to, żebyście oceniły, który z naszych dżentelmenów poradził sobie najlepiej, no, a który niestety najgorzej i jeszcze trochę e, czasu musiałby poświęcić na to, żeby ten taniec jakoś sprawnie mu szedł. Moje kochane, zapraszam was do stolika. Macie minutkę na naradę. Jak wrócicie, chcę usłyszeć, który e, z panów sobie poradził najlepiej, który najgorzej.
Oczywiście tu pojawia się pytanie, jakie konsekwencje będą miały wybory dziewczyn.
Ten, który najlepiej sobie poradził, to trafi w ramiona tej Natalii. Imo.
Najlepiej naszym zdaniem Marcin, a najgorzej Krystian.
No, moi drodzy państwo, to już jest ten moment, kiedy mogę oficjalnie wam przedstawić Natalię, naszą nową uczestniczkę.
Tego nikt się nie spodziewał!
Kurwa, oczywiście, że tak! Słuchajcie, ja już wszystko wiem o tym waszym programie. Co jeszcze? Nie jesteście w stanie mnie zaskoczyć niczym. Prosta dedukcja. Dlaczego ona niby mówi po polsku i there you go.
Natalio, dziewczyny zdecydowały, że najlepszy był Marcin, najsłabszy był Krystian. Teraz do ciebie należy decyzja, czy wolisz stworzyć związek z tym najlepszym tancerzem, czy z tym najsłabszym tancerzem.
No to ona weźmie tego Marcina, a on jest w nią wpatrzony jak w obrazek, więc to jest G G dla Kornelii.
Grubo.
Wybieram
Kurwa, jesteście... Szkoda gadać, szkoda strzępić ryja na T V N. Dowiemy się w takim razie w następnym odcinku, na który was serdecznie zapraszam w przyszłą niedzielę, w środę, na jakiś fantastyczny film również na pewno. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się cieplutko. Buziaki, pa pa.